Dzisiaj porozmawiamy o zmiennych. Więc na początek przejdziemy do naszego projektu. Stworzymy tutaj na przykład nasz przycisk. Dalej dodamy tutaj pole edit. No, dwa pole może być. Tu zmienimy na przykład suma. Dodamy tutaj na przykład komponent label. Zmienimy w caption na plus. Też dodamy tutaj jeszcze edit. Zmienimy tutaj te dane. Więc jeśli chodzi o te zmienne, to możemy je dodawać w polu na przykład tutaj, tam gdzie jest napisano var. Możemy tutaj wpisywać nasze zmienne. Na początku musi być zawsze słowo var, słowo kluczowe. Dalej tutaj wpisujemy nazwę naszej zmiennej. Na przykład number a. Dalej idzie dwukropek i tutaj jeśli jest nasza zmienna na przykład number, to lepiej wybrać na przykład typ integer. Dalej tutaj idzie taki znak na końcu i to jest zmienna integer, czyli liczbowa. Dodamy tutaj teraz kolejną zmienną też integer. Nazwijmy to number b. Mamy tutaj dwie zmienne tego samego typu, ale możemy tutaj zrobić tak, że nie musimy tego wpisywać integer, a po prostu przenieść tutaj, używając przecinek. Number b, a tu możemy usunąć.
Więc to są globalne zmienne dostępne w całym naszym formularzu. Czyli na tej całej formie będą działać w każdej procedurze. O procedurze porozmawiamy później. Na razie będziemy uczyć się, jeśli chodzi o te zmienne, jakie są, jakiego rodzaju, jakie typy mają. Te zmienne też można używać w lokalnej procedurze. Na przykład dodamy tutaj, klikamy dwa razy na sumę, idziemy trochę wyżej, dajemy słowo kluczowe var, nazwa zmiennej suma też będzie integer. Czyli ta zmienna będzie dostępna tylko w tej procedurze. Ta procedura nazywa się button click, czyli kliknięcie przycisku. Więc użyjemy te zmienne number A, number B w tej procedurze. Kopiujemy to. Więc tutaj zrobimy tak, że do tej zmiennej będą zapisywać się dane pierwszego pola, czyli edit 1. Więc jak to zrobić? Wybieramy ten number A, dalej dwukropek równa się edit 1 tekst. Dlaczego tutaj tekst? Bo tutaj zwracamy się do pola edit 1 do wartości tekstowej. Więc czyli te dane będą zapisywać się do zmiennej. Więc zrobimy teraz zmienną number b. Robimy tak, że przytypujemy do tego pola edit 2 i tutaj zrobimy też, weźmiemy te liczby i na przykład sumujemy. Więc wybieramy teraz zmienną sumę. Dalej tutaj weźmiemy, przytypujemy, czyli number A plus number B.
I możemy to wyświetlić na przykład na razie wpisujemy show message, dalej klamry okrągłe, średnik na końcu i tutaj wpisujemy po prostu zmienną sumę. Ale tutaj będzie pewien błąd, bo tu jest zmienna integer, a ten edit ma wartość tekstową, jakby stringa ma. Więc musimy to konwertować do inta. Więc bierzemy tą wartość klamry takie okrągłe. Przed tym dodajemy str to int. Ta nazwa mówi o tym, że string konwertujemy do inta. Również w drugim polu tak samo. Dalej tutaj powinno teraz działać. W tym przypadku, gdzie show message, musimy wyświetlić sumę, ale ten show message on pokazuje nam stringa, dlatego musimy konwertować odwrotnie int to str. Czyli tutaj znowu klamrę przed sumą, tu też. I wpisujemy int to str. Sprawdzamy, wpisujemy tutaj liczbę na przykład 5 plus 5, suma 10. Na przykład 34. Wynik 39, ok. Żeby wyświetlić te dane w tym polu, to musimy zmienić trochę nasz kod. Bierzemy to w name edit suma, przejdziemy do kodu, kleimy, dodamy tutaj, zwracamy się do tekst Dalej dwukropek równa się i wpisujemy też konwertację int to str suma. To możemy zakomentować. Więc sprawdzamy. 5 plus 5 równa się 10. Ok, wszystko działa.